Witajcie kochani. W takich warunkach, czemu nie? Wiecie, nieraz przychodzą różnego rodzaju myśli i to chodzi o to, żeby się w przepływie nimi podzielić. Jakby stawiam na jakość, a nie na piękne oświetlenie, piękne barwy i piękne opakowanie. Możecie mnie nie widzieć, bo tak naprawdę prawdziwe widzenie to jest widzenie przez serce. A oczy często widzą przez swoje różnego rodzaju różowe okulary, różowe filtry. Ale i tak jestem ładny, prawda? Fajny jestem facet. No, ale to już tak sobie tutaj ten... Częstotliwość widzenia, słuchajcie. I to jest taki temat, który mnie strasznie poruszył dzisiaj, bo nagrałem filmek na ten temat, że w zależności od tego, jak my rozszerzamy się świadomością i widzimy życie w szerszej perspektywie poprzez to, że akceptujemy swoje różnego rodzaju aspekty, integrujemy je, utulając siebie w całości. Tak naprawdę pozwalamy sobie na doświadczanie częstotliwości siebie w szerszym zakresie. I to powoduje, że nasza świadomość się rozszerza i jesteśmy w stanie, utulając siebie, utulając sobie te cienie, różnego rodzaju niechciane części, jesteśmy w stanie utulić drugą osobę. Tak naprawdę ukochując siebie, ukochujemy innych. Jesteśmy w stanie ukochać innych. To jest takie oczywiste, normalne. I co jest ciekawe, że to, co dostrzegamy, jest w zakresie naszej możliwości, tego, jaką częstotliwością wibrujemy, tak powiedzieć. Jaki zakres fal radiowych jest w stanie odebrać nasza świadomość. Poprzez doświadczenia, różnego rodzaju wglądy my rozszerzamy to i widzimy siebie więcej, zarazem ta częstotliwość się rozszerza i zaczynamy widzieć wiele więcej. I to jest niesamowite, że im bardziej siebie akceptujemy, przyjmujemy siebie w różnych aspektach, przyjmujemy różne niechciane, najbardziej traumatyczne, czy najbardziej takie ciemne inkarnacje, bo to jest jakby składanie siebie z puzli, z różnych inkarnacji, z różnych doświadczeń. One się objawiają niesamowicie, także powiem wam, że różne są sposoby i to jest dużo historii z mojej strony. Nieraz je opowiadałem w innych filmikach, a czy na spotkaniach o tym, jak to się integrowało w moim życiu. I słuchajcie, kiedy to wszystko się tak fajnie otuli, przyjmie, zaakceptuje i potem świadomie wybiera swoją odsłonę, którą chce w swym tańcu na tej ziemi uprawiać, bym tak powiedział, naturalne jest to, że zaczynamy widzieć innych przez pryzmat tych częstotliwości, które dopuściliśmy w sobie, że one się przebudziły, że zaczynamy widzieć szerzej. I to jest niesamowite, że kiedy widzimy kogoś w takim pełnym akceptacji jak siebie, w takim zakresie jak siebie dostrzegliśmy, no to to jest cudne spotkanie w bezwarunkowej miłości, bo to płynie bez warunków. Nie mam w sobie tendencji chcieć, żebyś ty był jakiś. Uszanowanie tego, że ja potrzebuję przejść pewne procesy i przetransformować swoje różnego rodzaju ciorcie, tendencje, to powoduje, że uszanowuję to też w tobie, że ty masz tą drogę, która potrzebuje być przebyta przez ciebie. Moje pomaganie tylko cię zwolni w tym odkrywaniu swojej mocy. Ja mogę zainspirować, pokazać, co dzieje się w moim życiu. Ale do czego zmierzam? Bo ten zakres częstotliwości widzenia innych. I teraz coś takiego, co mnie zaklikało fajnie. Jeżeli ktoś uprawia retorykę, że są częstotliwości wyższe i niższe, i jeżeli ktoś ma o sobie obraz, czy o sobie myślenie, że moje częstotliwości są wyższe, że moje ciało wibruje, nie wiem, wyżej. No już nie będę mówił tam, jestem w 5D, a od razu z tego niektórzy są w 3D, 4D, w jakimś innym D ciemnym. I chodzi mi o to bardzo ważne. Jeżeli ja postrzegam siebie z perspektywy takiej, że wibruję wyżej niż inni, w takiej retoryce, w takiej mierze, w takim, może nawet nie mierze, ale generalnie jestem w wyższych wibracjach. Bo złość, nienawiść, wiązania materialne to są już niższe wibracje, a ja jestem w wyższych wibracjach. Samo to przekonanie, samo to myślenie o sobie powoduje to, że my zaczynamy nakładać sobie filtr widzenia innych z pozycji siebie jako w wyższych wibracjach.
I teraz poczujcie, do czego to prowadzi. Prowadzi to naprawdę do niezłej parodii i niezłej iluzji. Bycia w wyższych wibracjach. Wow! Kochani, i to jest teraz bardzo istotne dla mnie. Ten zakres wibrowania, częstotliwości postrzegania życia, postrzegania ludzi, to jest zakres, który tak naprawdę obejmuje w całości. I nie mówi, że coś jest lepsze czy gorsze. Po prostu wszystko jest, jakie jest. I ważne jest to, by to dostrzec, że to jest, jakie jest. A ja mogę nadać temu znaczenie i wtedy jak nadam znaczenie, ja jestem w wyższych wibracjach, a to są niższe wibracje i tutaj jest prawdziwe bliskość słońca, Boga, źródła, a tam już jest dalekość taka, że po prostu cmentarz. No to po prostu już jest filtr i przekonanie, które powoduje to, że ja patrzę na innych z góry, mówiąc krótko. Ale do tego się oczywiście nie przyznam. Chodzi mi o to, żebyśmy poczuli ten i tak zastanowili się, z jakiej częstotliwości, z jakiej perspektywy my postrzegamy innych, bo to jest filtr. Kiedy postrzegamy życie z perspektywy wszystkiego, całego siebie, nie twierdząc, że coś jest lepsze, gorsze, wszystko to są wibracje, to są częstotliwości. A my, rozszerzając się w świadomości, w dostrzeganiu tych różnych częstotliwości, to jest zachwyt, bo to przynosi nam mnóstwo różnych doświadczeń. I też świadomość wybierania siebie na nowo. Tak więc, kochani, taka refleksja. Z jakich częstotliwości, które tak naprawdę są twoim filtrem wynikającym z twoich przekonań, postrzegasz innych. Bo cała idea w tym wszystkim, o czym mówię, to jest to, żeby postrzegać. Postrzegać tak naprawdę z punktu zero. Z punktu przyjęcia wszystkiego takim, jakim jest. Mieć perspektywę, która nie preferuje czegoś bardziej, czegoś mniej. Że mówi, to jest dobre, to jest złe, to jest bardziej wspierające, a to jest mniej wspierające. Gówno prawda. Tak naprawdę te najmniej wspierające rzeczy z pewnej perspektywy mogą być najbardziej potrzebne i najbardziej wspierające daną osobę. Także wiecie, relaks, totalny relaks i nagle jak się spojrzy na to z tej perspektywy, to zaczyna się widzieć, o, nareszcie mogę sobie puścić te wszystkie preferencje, wybiórczości i w ogóle tendencje postrzegania życia, że to jest bardziej uprzywilejowane i bardziej podoba się Bogu, a to już jest nie. Ja wiem, dojdzie do takiego teraz może pytania, no dobra, ale są takie odsłony bardzo, bardzo negatywne, bardzo niszczące, bardzo krzywdzące, pełne cierpienia.
I z pozycji ciała one w ogóle są najmniej atrakcyjne i są po prostu, jak się tak spojrzy na to emocjami, to tylko i wyłącznie komuś po prostu, nie wiem, coś zrobić, żeby po prostu zaprowadzić porządek w tym, co się widzi. Albo po prostu krzyczeć mocno. I te elementy są też ważne, by je przejść i przedoświadczyć. I wierzcie mi, wraz z rozwijaniem tej świadomości, poszerzaniem tych częstotliwości dostrzegania różnych rzeczy, kiedy wnikamy w różne inne perspektywy, które są nie tylko perspektywą ciała, ale to są perspektywy różnych naszych inkarnacji, przeżyć. Kiedy pojawia się perspektywa kosmiczna, że jesteśmy tu na tej ziemi, jako jakiś odcinek iluś setek tysięcy inkarnacji. To jest nic. A może kilka. Także, kochani, perspektywa może zmienić pewne dostrzeżenie bardzo mocno i nagle w takim uspokojeniu możemy zaufać. Przyzwolić, by to, co jest najprawdziwsze w naszych sercach, ujawniło się w mocy mądrości i miłości. Dobrze, kochani, taka refleksja i co? Aż 10 minut mi się mówi. No, z samochodu pokażę się wam na końcu. O, tak jestem, zapaliłem się, cześć wam. Jadę samochodem. No i trzymajcie się najlepszego. Tak też można nagrać, a czemu nie? Hejka.